Trzeci rok podwyższonych stóp za nami versus dekada spokojnej sytuacji rynkowej, do której ewidentnie będziemy gospodarczo dążyć. Spowoduje to brak dostępności mieszkań i ewidentnie spowoduje to chaos na rynku realizacji transakcji kredytów hipotecznych.
Mamy kolejne pytanie i to jest pani Paulina z okolic Krakowa, która prowadzi dużą firmę, prężnie działa. No i właśnie stanęła przed wyborem, czy leasing samochodowy, czy wynajem długoterminowy.
Rozliczenie najmu długoterminowego wygląda księgowo w identyczny sposób jak rozliczenie leasingu operacyjnego. To są rzeczy, które w ogóle księgowo się między sobą nie różnią. Natomiast są pewnego rodzaju plusy dodatnie i plusy ujemne, jak to się mówi, jeżeli chodzi o rozgraniczenie tych dwóch konkretnych produktów. To znaczy, na pewno najem jest wygodniejszą formą finansowania, jeżeli chodzi o użytkowanie samego pojazdu, dlatego że naszym obowiązkiem jest nalewanie paliwa i nalewanie płynu do spryskiwacza. Nic więcej nas nie interesuje.
To chyba każdy właściciel pojazdu chciałby mieć takie obowiązki.
Tak, to jest też kwestia użytkowania auta, bo jeżeli chodzi o najmy długoterminowe, to mamy bardzo często narzucone limity kilometrów, których nie mamy w leasingu.
Mhm. Mhm.
I właściwie jeżeli chodzi o najem, to jest to rozwiązanie dla miejskich aut, dla osób, które użytkują auta w celach firmowych, ale nie mają dużego dojazdu do pracy i nie wyjeżdżają dużej ilości kilometrów. Jeżeli chodzi o leasing operacyjny czy też finansowy, to ubezpieczenie czy koszt ubezpieczenia jest po stronie leasingobiorcy.
Mhm.
To znaczy, jeżeli mamy za sobą szkodową jazdę, to bardzo często ten najem pojazdu wychodzi taniej, dlatego że podmiot, od którego wynajmujemy pojazd, jest podmiotem, który też w ramach pakietu oferuje nam ubezpieczenie. Więc właściwie tutaj nasze zniżki nie mają znaczenia, dlatego że korzystamy ze szkodowości czy z ubezpieczenia podmiotu, który nam wynajmuje auto.
Okej. Mhm.
Więc pod kątem księgowym nie ma różnicy, czy jest to leasing operacyjny, czy to jest najem długoterminowy. Pod kątem użytkowania auta, jeżeli dużo jeździmy, to bardziej opłaca się leasing. Natomiast jeżeli jesteśmy osobami, które nie chcą się zajmować niczym poza nalewaniem paliwa, to najem będzie dla nas rozwiązaniem bardziej optymalnym.
Mhm.
Natomiast też dużo droższe są wszelkiego rodzaju opłaty związane z tym, że dostaniemy mandat za złe parkowanie, bądź mandat z fotoradaru, bądź nie daj Boże za kolizję, w momencie, kiedy korzystamy z najmu.
O, to ciekawe. Okej.
Dlatego, że tutaj poza samą opłatą mandatu dodatkowo dochodzą opłaty operatora, który dolicza na przykład dodatkową opłatę za przekazanie mandatu.
Mhm. Mandat za mandat.
Mandat za mandat, dokładnie.
Też jest istotna różnica, dlatego że w przypadku leasingu pojazdu, no to pojazd przechodzi na naszą własność po wykupie, czyli po zakończeniu okresu leasingowego wykupujemy pojazd i on staje się naszą własnością, natomiast w przypadku najmu długoterminowego pojazd wraca do podmiotu, w którym finansowaliśmy ten najem.
No właśnie.
To też jest zasadnicza różnica. Ja na przykład jestem osobą, która zazwyczaj używa tylko nowych aut, więc właściwie u mnie średni czas eksploatacji samochodu to i tak są tylko 4 lata, więc dużo nie jeżdżę, więc w moim przypadku najem pojazdu sprawdza się dużo lepiej.
Mhm. No tak.
I rozważałem zakup w ogóle pojazdu za gotówkę, to wyliczyłem, że przynajmniej wyjdzie mnie dużo taniej mi ubezpieczenie od firmy, od której będę realizował ten najem długoterminowy, versus zakup za gotówkę i opłacenie ubezpieczenia we własnym zakresie, korzystając z moich utraconych zniżek w całości.
Mhm. Mhm. Myślę, że w kontekście tego, co powiedziałeś też wcześniej, ludzie, którzy wynajmują samochody, też bardziej się pilnują po prostu. To jest jakiś system pilnowania się, tak? Jeżeli masz dostać ten przysłowiowy mandat za mandat, no to chyba twoja świadomość działa wtedy inaczej.
To zależy od kwestii też indywidualnych, tak?
<laughs> Zależy od świadomości.
Zależy od tego, jakimi jesteśmy kierowcami, dokładnie tak.
<laughs> Tak. Trzecie pytanie to jest pani Weronika z okolic Wrocławia. Czy kupić mieszkanie na hipotekę teraz, czy jednak czekać na ten program rządowy, który jest tak palcem po wodzie troszeczkę, nie wiadomo do końca, jaki on będzie.
Zacznijmy od tego programu, a potem wyjdziemy na odpowiedź na pytanie pani Weroniki.
Dobra.
Nie jestem absolutnie ani zwolennikiem, ani przeciwnikiem programów mieszkaniowych, natomiast muszą one być każdorazowo dostosowane do rynku. Jeżeli mamy bardzo dużą przepaść pomiędzy obecnym, tradycyjnym czy zwykłym rynkiem kredytów hipotecznych versus programem rządowym, który miałby się pojawić, to są to mechanizmy bardzo mocno proinflacyjne i powodujące bardzo duży chaos na rynku, więc absolutnie jestem tego zdania, że niestety ten program w stosunku do różnicy pomiędzy kredytami bez dopłat a tym kredytem, który miałby wejść, są tak duże, że ewidentnie spowoduje to wzrost cen, ewidentnie spowoduje to brak dostępności mieszkań i ewidentnie spowoduje to chaos na rynku realizacji transakcji kredytów hipotecznych.
Mhm. Mhm.
Więc absolutnie nie jestem przeciwnikiem programów mieszkaniowych, natomiast nie uważam, że wprowadzanie programu mieszkaniowego w tym momencie jest dobrym rozwiązaniem.
Okej. Mhm.
To jest bardzo niepopularna opinia, bo wiem, że większość ekspertów kredytowych
Mhm. Że zaciera ręce. Mhm.
zaciera ręce, ale też buduje sobie zasięgi ze względu właśnie na promowanie materiałów związanych z tym kredytem na start.
Mhm. Tak. Mnóstwo jest tych materiałów, mnóstwo.
Tak, i teraz muszą się jakoś tam medialnie wycofywać z tego rakiem, dzwonią do KNF-u na wizji, pytają, co się dzieje z tym programem, no bo referowali ustawę, która dopiero <laughs> trafiła do jakichś tam uzgodnień. Będzie czas na wprowadzenie programów mieszkaniowych, tylko zmniejszmy dysproporcje pomiędzy tradycyjnymi kredytami a kredytami z dopłatami.
Mhm.
Klienci nie przychodzą do mnie po kredyty. Oni przychodzą do mnie dlatego, że chcą kupić nieruchomość. Więc tutaj pani Weronika musi sobie odpowiedzieć po prostu na pytanie, czy musi to mieszkanie kupić teraz, czy stać ją na kredyt tradycyjny, czy zakup tego mieszkania jest dla niej na tyle istotny, żeby posiłkować się tradycyjnym kredytem.
Mhm.
I niech rozważy swoją chęć zakupu mieszkania w oparciu o to, ile w tym negatywnym scenariuszu, czyli tradycyjnym kredycie, ten kredyt po prostu będzie ją kosztował.
Mhm.
Bo ona chce kupić mieszkanie.
Okej. Mhm.
Ona nie chce kredytu. Jeżeli mamy potrzeby mieszkaniowe w tym momencie na tyle duże, istotne, że nie jesteśmy w stanie satysfakcjonująco funkcjonować bez zakupu nieruchomości na własność, tej konkretnej w tym momencie, no to właściwie odpowiedź jest oczywista.
Mhm.
Po prostu kupmy tą nieruchomość, skorzystajmy z najtańszej możliwej dostępnej oferty tradycyjnej na dzisiaj.
Mhm.
Pamiętajmy, że też stopy procentowe zejdą w dół. Wiemy, do jakiego poziomu one zejdą, dlatego że stopy procentowe co do zasady mają być blisko wskaźnika inflacji, więc wiemy, do jakiego poziomu inflacji dążymy, więc wiemy, do jakiego poziomu będziemy dążyli ze stopami. Sytuacja obecna nie jest sytuacją wieczną. Pamiętajmy, że przez dekadę stopy mieściły się w przedziale 2,5 do 1,5%, a efekt podwyższonych stóp procentowych mamy od 2021 roku, więc praktycznie trzeci rok podwyższonych stóp za nami versus dekada spokojnej sytuacji rynkowej, do której ewidentnie będziemy gospodarczo dążyć w perspektywie długiego czasu.
Tak.
Więc też należy się zastanowić, czy na tyle chcemy kupić to mieszkanie w tym momencie, że przemęczymy się, tak kolokwialnie mówiąc, z droższym kredytem przez okres roku, może 2 lat, aż sytuacja się nie znormalizuje, jeżeli chodzi o stopy procentowe, co w konsekwencji spowoduje, że ten nasz obecnie potencjalnie drogi kredyt będzie kredytem dużo tańszym.
Mhm. Okej. Mhm.
Natomiast nie wiemy, jakie będą ceny nieruchomości w przyszłości. Możemy dywagować. Tutaj jest wiele analiz. Na ten moment nic nie wskazuje, żeby nastąpiło jakieś tam drastyczne obniżenie cen nieruchomości w Polsce. Natomiast też nie jest wykluczone, że pójdziemy docelowo scenariuszem niemieckim i faktycznie będziemy obserwować bardzo duży spadek realnej i nominalnej ceny nieruchomości na rynku. No i wtedy osoby, które podejmą tą decyzję teraz, po prostu na tej decyzji stracą. Więc tak jak mówię, jeżeli nie jesteśmy inwestorem, nie nabywamy mieszkania inwestycyjnie, to nie analizujmy sytuacji z perspektywy takiej, czy warto, czy nie warto, tylko spójrzmy z perspektywy takiej, w jakim stopniu w tym momencie mamy potrzeby mieszkaniowe, które w tym momencie chcielibyśmy spełnić.
Mhm.
I tutaj po prostu wtedy sobie odpowiemy na pytanie, czy teraz chcemy kupić mieszkanie przy droższym kredycie, Czy chcemy mieć tani kredyt i kupić mieszkanie nie wiadomo po jakiej cenie, a wręcz wiemy, że po cenie wyższej, jeżeli ten program wejdzie w życie. To jest taka istotna kwestia.
No właśnie.
Natomiast jeżeli pani Weronika nie ma zdolności dla tradycyjnego kredytu, to jakby sytuacja rozwiązuje się sama, musi na ten program czekać. Więc to też jest kwestia nie tyle co oceny, czy to jest dobry czy zły moment, tylko też oceny możliwości, czy jest możliwość zaciągnięcia tego kredytu tradycyjnego i czy ta zdolność będzie zachowana w tym momencie.